Siemanko, moi drodzy, słuchajcie, w dniu dzisiejszym chyba pierwszy raz od niepamiętnych czasów totalnie poważnie. Dzisiaj odejdziemy od satyry, od wsadzania kija w mrowisko, żeby się coś działo i rzucę wam tak na, to, na totalnej powadze kilka takich moich luźnych przemyśleń na tematy bieżące. Oczywiście ja jestem tylko zwykłym, szarym Polakiem i to jest tylko i wyłącznie moje zdanie. Kolejny raz zachęcam was do tego, żebyście myśleli samodzielnie. Yy, całe życie się człowiek uczy i całe życie dalej jest głupi. Ale powiem wam, co myślę. Oczywiście ja abstrahuję kolejny raz od tego, czy szczepionki są dobre, czy złe. Yy, chodzi mi tylko i wyłącznie o, o, o to, o sytuację z nimi związaną, która obecnie w zasadzie nas dotyka. I teraz, jeżeli oglądaliście konferencję prasową pana premiera i ministra zdrowia dwa dni temu bodajże, to minister zdrowia powiedział, że będziemy chodzili w maseczkach w przestrzeni publicznej do momentu, w którym zostanie wprowadzona szczepionka na ten wirus, który w tym momencie, że tak powiem, opanował świat. Powiedział też, to są jego słowa, że zajmie to mniej więcej rok, półtora, może dwa lata. Nie wiem, skąd te widełki czasowe, no ja się na tym co prawda nie znam, prawda? Ale chciałem przypomnieć, że jest taki wirus jak Ebola. Na ebolę pierwsza szczepionka skuteczna y, dla ludzi jest w tym momencie, została zarejestrowana dopiero w listopadzie zeszłego roku. I prace nad nią trwały dziesięć lat. dziesięć lat. Więc troszeczkę przeraża mnie wizja na przykład chodzenia przez dziesięć lat w czymś na twarzy. Chociaż z drugiej strony patrząc na mój ryj, trzydzieści lat i chodzę z tym cały czas i jakoś dało się przyzwyczaić. Pan minister zdrowia, przesłuchałem to chyba z pięć razy, żeby być pewnym, co on powiedział, bo wydawało mi się, że jestem, że się przesłyszałem. Powiedział też, że no nie jest pewny terminów, w których będzie luzowana, że tak powiem, gospodarka, termin po terminie, że jedyne, co jest pewne, to jest termin znalezienia szczepionki. Po czym powiedział, że jednak to, ten termin to też nie wie, jaki to jest. Takie, no nie wiem, no wyglądało to co najmniej dziwnie. Proponuję, żebyście sobie to przesłuchali sami. No być może pan minister zdrowia wie coś, czego my nie wiemy. Może tak być, a może po prostu jest jasnowidzem. Też jest taka opcja przecież. Ale do czego zmierzam? Skąd w ogóle wiadomo, że ta epidemia w ciągu tego półtora roku czy dwóch lat nie wygaśnie sama? Bo z tego co pamiętam, historycznie epidemie dżumy, cholery, one wraz z upływającym czasem po prostu wygasały, yy, zanikały. No w tym momencie, no nie, no tutaj akurat jest pewność, że przez półtora roku albo dwa lata, dopóki nie będzie szczepionki, ta epidemia będzie. No tego jesteśmy akurat pewni. Aha! Kolejna niesamowita logika, zamykanie lasów i parków w momencie, gdy jest trzy tysiące zachorowań, po to, żeby nie było ich więcej, po czym otwieramy je, gdy zachorowań jest więcej, bo osiem tysięcy.